Cześć! W dzisiejszym odcinku zapraszam Was do przygotowania ciasteczek zaręczynowych albo innych ciasteczek z jakąś fajną niespodzianką w środku. Do takich ciasteczek do środka możecie włożyć karteczkę, na przykład z jakimś miłym napisem, albo właśnie pierścionek czy inny, inny mały prezent. Na początku przygotowuję ciasto. Jest to ciasto, które przypomina troszeczkę ciasto pierogowe. Do miski wsypuję mąkę, dodaję dużo cukru pudru, do tego cukier z wanilią, bo nadaje fajnego smaku ciasteczkom. Ewentualnie możecie go zastąpić zmielonymi migdałami. Wbijam jajka, dodaję olej, a także odrobinę wody. Ciasto mieszam, a potem przekładam na blat i zagniatam, aż ciasto będzie elastyczne. Wtedy ciasto dzielę na mniejsze części, aby łatwiej było mi wałkować. Blat posypuję mąką i wałkuję ciasto. Im cieniej rozwałkowane ciasto, tym lepiej. Do wałkowania tego ciasta nada się też maszynka do makaronu. Z rozwałkowanego ciasta wycinam serduszka. Serduszek powinno być do pary. Teraz zwijam karteczki i do niektórych serduszek wkładam karteczkę z jakimś życzeniem czy miłymi słowami. Czyli kładę na serduszku karteczkę i przykrywam drugim serduszkiem. I polecam zrobić o, to widelcem. Przy okazji zyskacie taki fajny wzorek. Na któreś serduszko kładę pierścionek i też zamykam drugim serduszkiem i robię taki ładny wzorek. Dla odróżnienia to jedno serduszko możecie zrobić inaczej. I tak wypełniam wszystkie serduszka jakimiś miłymi niespodziankami, czy to karteczkami, czy właśnie wkładając pierścionek, czy jakieś inne skarby. Uformowane i zlepione ciasteczka przekładam na blachę wyłożoną papierem do pieczenia i z wierzchu smaruję je rozkłóconym jajkiem. To nie jest obowiązkowe, ale dzięki temu ciasteczka będą ładniej i bardziej apetycznie wyglądać. Jedno ciasteczko, to z główną niespodzianką, posypuję cukrem, aby łatwo było je odróżnić od siebie i żeby nie trzeba było zjadać wszystkich ciastek z blaszki. Z podanej porcji wychodzi około dwudziestu siedmiu do trzydziestu pięciu ciasteczek, w zależności od tego, jak duże serduszka i jak cienko rozwałkujecie ciasto. Tak przygotowane ciastka wstawiam do nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni piekarnika i piekę około piętnastu do dwudziestu minut, aż ciastka wyraźnie zrumienią się z wierzchu.
Po upieczeniu ciastka zostawiam do całkowitego wystudzenia. Następnie takie ciasteczka nakładam na talerz, półmisek i tym podobne. I tutaj oczywiście wszystko zależy od Waszej wyobraźni, co dalej z tymi ciastkami zrobicie. Jak widzicie, tutaj po otwarciu tego ciastka, które posypałam cukrem, aby było wiadomo, <laughs> że w środku jest niespodzianka, jest tutaj faktycznie pierścionek, więc jeżeli ktoś z Was chce wykorzystać ciastka właśnie do tego celu, to nic prostszego. Jestem też ciekawa, jak podoba Wam się ten pomysł. Czekam na Wasze komentarze. Pozdrawiam Was cieplutko. Pa, pa!